Czy zdarzyło ci się kiedyś obiecać sobie, że od jutra już wszystko się zmieni? Że weźmiesz się w garść, zaczniesz działać, skończysz odkładać, a potem mija tydzień, miesiąc, rok i wciąż stoisz w tym samym miejscu? Nie dlatego, że ci się nie chce, ale dlatego, że coś wewnątrz ciebie trzyma cię w miejscu. Jakbyś siedział za kurtyną własnego życia, czekając, aż ktoś inny da ci znak, że możesz wreszcie wyjść na scenę. Dziś pokażę ci, jak wyjść na tę scenę. Bez czekania, bez perfekcyjnego momentu, bez wymówek. Bo właśnie tam, po drugiej stronie oporu, zaczyna się prawdziwe życie. Pamiętam, jak sam potrafiłem godzinami analizować każdy krok. Miałem plany, pomysły, listy, postanowienia. A mimo to nic się nie zmieniło. Dni wyglądały tak samo. Kawa, telefon, memy <laughs> i poczucie winy, że znowu odkładam. Wtedy zrozumiałem, że problem nie jest w lenistwie. Problem jest w systemie, który mamy w głowie. W tym, jak nas nauczono reagować, myśleć, planować. Działamy na autopilocie, a autopilot boi się zmian. Dobra wiadomość jest taka, że ten system da się przeprogramować. Nie przez kolejną motywacyjną gadkę, tylko przez konkretne kroki, które sprawią, że zaczynasz działać, nawet wtedy, kiedy ci się nie chce. Dlatego dziś wyjdziesz za tej kurtyny i wejdziesz na scenę. <laughs> Dosłownie i w przenośni, ponieważ stworzyłem formułę, którą nazwałem scena. To 5 zasad, które w 99% przypadków niszczą prokrastynację na kawałki. Nie teoria, system, który działa. W tym materiale przejdziemy przez całą formułę scena. Pamiętaj, żeby scena zadziałała, trzeba wdrożyć wszystkie zasady. Nie 3, nie 4, tylko 5 zasad. To jak? Gotów, by coś zmienić? W takim razie musimy się cofnąć nieco w czasie. Jest rok 1519. Hernan Cortés przypływa do Meksyku z kilkuset żołnierzami. Zmęczeni, przestraszeni, zdezorientowani. Patrzą w stronę nieznanego lądu i zadają sobie pytanie. A co jeśli przegramy? Może lepiej zawrócić? Cortés widzi ich strach i wtedy wydaje rozkaz, który zmienia wszystko. Spalić statki. W jednej chwili dym zasnuwa niebo. Nie ma już powrotu. Nie ma planu B. Nie ma zrobię to jutro. Jest tylko jedna droga. Naprzód.
To nie był akt szaleństwa, to był genialny ruch psychologiczny. Kiedy nie masz dokąd uciec, działasz. Bo nagle wszystko, co było opcjonalne, staje się konieczne. Psychologia nazywa to commitment device, mechanizm zobowiązania. Kiedy odbierasz sobie możliwość wycofania, twój mózg włącza wszystkie zasoby. Pojawia się odwaga, determinacja, skupienie. Nie dlatego, że masz więcej motywacji, tylko dlatego, że przestajesz mieć wybór. I właśnie o to chodzi w pierwszej zasadzie formuły SCENA. S jak spal statki. Bo dopóki zostawiasz sobie drogę odwrotu, podświadomość zawsze będzie ci szeptać: może zrobię to jutro, jeszcze masz czas, przecież nic się nie stanie. Ale kiedy zamkniesz furtkę, zaczynasz działać tu i teraz. Jak to zrobić w praktyce? Pierwszy sposób to publiczne zobowiązanie. Nie chodzi o to, żebyś napisał na Facebooku <laughs> od jutra zmieniam swoje życie. Chodzi o to, żebyś powiedział konkretnym ludziom, których zdanie się naprawdę dla ciebie liczy, że coś zrobisz. Na przykład w sobotę nagrywam swój pierwszy film na YouTube. O 20 wysyłam ci link. Jeśli nie wyślę, to zrobię o cokolwiek mnie poprosisz. Albo w tym tygodniu uczę się 2 razy po godzinę, w środę i w piątek o 18. Wysyłam ci zdjęcie z notatek. Jeśli tego nie zrobię, to wymyślisz mi jakieś publiczne wyzwanie. Proste? Tak. Ale różnica między mam w planie a zdeklarowałem to przepaść. Bo kiedy ktoś wie, że coś obiecałeś, twoje ego nie pozwala ci się wycofać. Chcesz zachować twarz i to cię pcha do przodu. A konsekwencja musi być na tyle silna, by motywowała do działania. Drugi sposób to kara pieniężna, która boli. I to jest mocne, ale działa. Nadaj sobie realną karę za niewykonanie zadania. Na przykład, jeśli nie zrobię treningu w środę, wysyłam 100 zł na partię polityczną, której nie znoszę. Oczywiście powiadom o tym swoich bliskich, a najlepiej znajomych, którzy są jej zwolennikami, bo oni na pewno cię przypilnują. Brzmi śmiesznie, ale to działa, bo mózg nienawidzi strat. Woli zrobić coś niewygodnego, niż poczuć ból przegranej.
I o to właśnie chodzi, żeby działanie stało się mniejszym bólem niż odkładanie. Zobacz, to nie magia, to czysta biologia. Twój mózg szuka bezpieczeństwa, więc jeśli mu je odbierzesz, przerzuci całą energię na rozwiązanie, a nie na wymówkę. I wiesz, co się wtedy dzieje? Nagle działasz. Bez analizy, bez perfekcyjnego planu, bo nie masz wyjścia. Paradoksalnie, dopiero kiedy odbierasz sobie wybór, zyskujesz wolność. Wolność od wątpliwości, analizowania i wiecznego czekania na lepszy moment. Dlatego dziś wybierz jedną rzecz, którą odkładasz. Zrób publiczne zobowiązanie i nadaj sobie konsekwencję, która będzie cię parzyć. To będzie twój pierwszy ogień, twój pierwszy krok, żeby naprawdę spalić statki. Bo tylko wtedy możesz iść naprzód. Kiedy spalisz statki, dzieje się coś ciekawego. Zaczynasz działać. Masz energię, determinację, jasność, ale po kilku dniach zauważasz, że coś ci wysysa energię. Nie brak motywacji, nie lenistwo, tylko rozpraszacze. Wiesz, o czym mówię. Zaczynasz coś robić, a nagle telefon wibruje. Powiadomienie, wiadomość, dźwięk z Instagrama, ktoś coś napisał. Sięgasz, oczywiście tylko na sekundę, i pół godziny znika. Twój mózg nie odróżnia rozwoju od dopaminy. Za każdym razem, gdy klikasz w coś nowego, dostaje małą nagrodę. I tak stajesz się jak pies Pawłowa. Ślinisz się na dźwięk powiadomienia. Nie dlatego, że nie masz silnej woli, tylko dlatego, że masz źle ustawione środowisko. Dlatego druga zasada formuły SCENA brzmi C jak czarna lista rozpraszaczy. To twój osobisty raport sabotażu. Lista wszystkich rzeczy, które kradną ci uwagę i które musisz usunąć, zanim zaczniesz działać. Zanim wytłumaczę, jak to zrobić, opowiem ci historię. Wyobraź sobie chirurga podczas operacji na otwartym sercu. Czy w trakcie zabiegu odbiera telefon, sprawdza powiadomienia albo pyta pielęgniarki, co dziś na obiad? Nie. Bo jeden rozpraszacz i pacjent nie ma szans. A teraz pomyśl o sobie. Za każdym razem, gdy zaczynasz coś ważnego, na stole leży twój pacjent, twoje marzenie, projekt, cel. I każdy rozpraszacz to skalpel wymierzony w to, co najcenniejsze. Dlatego od dziś wprowadź prosty rytuał. Kartka, długopis. Nazwij ją czarna lista rozpraszaczy. Połóż ją zawsze obok siebie, gdy pracujesz.
Za każdym razem, gdy coś cię wybije z rytmu, zapisuj. Nie reaguj, nie wchodź, nie odpisuj. Zapisz i wróć do pracy. A dopiero po skończeniu sprawdź tę listę i zadaj sobie pytanie. Jak mogę to wyeliminować na przyszłość? Przykład. Kot przeszkadza, zamknij drzwi, daj mu zabawkę przed startem. Partner wchodzi do pokoju, ustalcie zasady. Od 18 do 20 cisza. Potem jestem twój w 100%. Telefon, tryb samolotowy. Jeśli to ważne, odzwaniasz po pracy. Powiadomienia wyłącz. Nie musisz wiedzieć o wszystkim natychmiast. Brzmi to dziecinnie prosto, ale działa, bo widzisz, jak wiele drobiazgów cię rozprasza. Twój mózg ma ograniczoną ilość uwagi. Każdy rozpraszacz to jak ktoś odłączający kabel z twojego komputera. Tracisz moc, zanim w ogóle ruszysz. Zrób test. Przez jeden dzień zapisuj każde rozproszenie. Wieczorem przeczytaj listę. Zobaczysz czarno na białym, gdzie ucieka twoja energia. I nagle zrozumiesz, że to nie brak dyscypliny, tylko środowisko kradnie ci skupienie. Bo nie można wygrać z prokrastynacją, jeśli codziennie przegrywasz z powiadomieniem. Dlatego twoje zadanie na dziś jest proste. Stwórz własną czarną listę. Nie po to, żeby się obwiniać, po to, żeby zobaczyć prawdę. Świadomość to pierwszy krok do kontroli. A kontrola nad uwagą to kontrola nad życiem. Kiedy zaczniesz eliminować rozpraszacze, poczujesz coś, czego od dawna nie czułeś. Ciszę. Nie tę zewnętrzną, tylko wewnętrzną. Nagle zauważysz, że łatwiej ci się skupić, ale również szybko zobaczysz coś jeszcze. Twoje środowisko nadal cię testuje. Biurko, w którym leży wszystko i nic, powiadomienia z laptopa, telefon w zasięgu wzroku, zapach jedzenia z kuchni i znowu odpływasz. Dlatego trzecia zasada formuły SCENA brzmi E jak ekosystem. Bo to nie silna wola decyduje o tym, czy działasz, tylko środowisko, w którym funkcjonujesz. Pomyśl o tym tak. Jeśli codziennie próbujesz jeść zdrowo, ale na blacie leży paczka chipsów, to nie silna wola przegrała. To po prostu twoje otoczenie było przeciwko tobie. Środowisko jest silniejsze niż twoje postanowienia. Zawsze. I to działa w obie strony. Jeśli je zorganizujesz, może pracować dla ciebie. Nie musisz się motywować, bo wszystko wokół ciebie będzie popychać w odpowiednim kierunku. Zobacz, twój mózg działa przez skojarzenia.
To, co się często powtarza w danym kontekście, staje się automatycznym nawykiem. Psychologia nazywa to warunkowaniem. Jeśli za każdym razem siadasz do pracy w tym samym miejscu, o tej samej porze, z tą samą muzyką w tle, z tą samą filiżanką kawy, po kilku dniach twój umysł zaczyna łączyć fakty. Ta muzyka równa się praca. Ta kawa równa się skupienie. To miejsce równa się działanie. To nie magia, to czysta neurobiologia. Twój mózg zaczyna działać w trybie to znam, więc odpala koncentrację automatycznie. Dlatego stwórz własny ekosystem działania. Nie musi być idealny, musi być powtarzalny. Zacznij od miejsca. Jedno miejsce równa się jedna czynność. Jeśli tam pracujesz, nie scrolluj. Jeśli tam odpoczywasz, nie pracuj. Mózg musi wiedzieć, to miejsce równa się ten stan. Potem rytuał. To może być mała sekwencja, która zawsze poprzedza działanie. Na przykład zapalasz lampkę, bierzesz łyk kawy, otwierasz notes i zapisujesz pierwsze zadanie. Ten rytuał staje się jak włącznik. Nie szukaj perfekcyjnych warunków. Stwórz własne, bo kiedy wszystko wokół ciebie mówi działaj, nie musisz się zmuszać. Działanie dzieje się samo. I to jest ta różnica między ludźmi, którzy wiecznie szukają motywacji, a tymi, którzy po prostu robią swoje. Ci drudzy nie są silniejsi, po prostu zbudowali system, który działa za nich. Więc twoje zadanie na dziś jest proste. Wybierz jedno miejsce, w którym będziesz działać. Ustal jeden rytuał, który zawsze będzie sygnałem start. Powtarzaj go codziennie o tej samej porze. Niech stanie się twoją kotwicą. Bo jeśli spaliłeś statki i usunąłeś rozpraszacze, to właśnie rytuały są twoim sterem. Pomagają ci płynąć prosto, nawet gdy fala rośnie. Masz już spalone statki, usunąłeś rozpraszacze, zbudowałeś środowisko, które ci sprzyja. Ale jeśli teraz nie wiesz, dokąd płynąć, bardzo łatwo możesz znowu zboczyć z kursu. Dlatego czwarta zasada formuły SCENA brzmi N jak nawigacja. Bo nawet najlepszy statek nie popłynie bez mapy. A większość ludzi błądzi nie dlatego, że nie mają siły, tylko dlatego, że nie mają kierunku. Wyobraź sobie, że jedziesz rano autem do obcego miasta. Nie sprawdziłeś trasy, więc jedziesz na czuja. Skręcasz w lewo, zawracasz, stoisz w korku, gubisz się na rondzie. W końcu docierasz spóźniony i wkurzony. Mimo że wyjechałeś wcześniej. A teraz druga wersja.
Dzień wcześniej wpisałeś adres w Google Maps. Rano po prostu jedziesz. Zero stresu, zero kombinowania. Wiesz, gdzie skręcić, co ominąć i ile jeszcze zostało. Plan to twoja mapa. Bez niej mózg błąka się od jednego zadania do drugiego i zużywa całą energię nie na działanie, tylko na podejmowanie decyzji. Od czego zacząć, co jest ważne, a może zrobię to później? Psycholog Roy Baumeister nazwał to decyzyjnym zmęczeniem. Każda decyzja, nawet ta, co zjesz na śniadanie, zużywa część twojej siły poznawczej. Dlatego im mniej decyzji podejmujesz w trakcie dnia, tym więcej energii zostaje ci na działanie. Prosty plan daje ci spokój, bo nie musisz już zastanawiać się, co dalej. Wiesz, masz mapę, a mapa to wolność. Zasada jest banalna, ale rewolucyjna. Nie planuj dużo, planuj głęboko. To znaczy, nie zapisuj 20 zadań dziennie. Zapisz maks 3 najważniejsze, a najlepiej jedno. To, co naprawdę przesuwa cię naprzód. Zadaj sobie pytanie. Gdybym mógł dziś zrobić tylko jedną rzecz, która najbardziej przybliża mnie do celu, co by to było? I to zrób jako pierwsze. Reszta to szum. Zajętość to nieproduktywność. Druga rzecz. Priorytet. Nie wszystkie zadania są sobie równe. Czasem jedno działanie daje efekt, którego nie osiągniesz po miesiącu chaotycznej pracy. Zasada Pareto mówi jasno. 20% działań przynosi 80% efektów. Więc skup się na tych 20%. Trzecia rzecz. Planowanie wcześniej. Nie zaczynaj dnia od myślenia, co dziś zrobisz. Zrób to dzień wcześniej. Wieczorem zaplanuj jutro, w niedzielę zaplanuj tydzień. To jak programowanie swojego mózgu przed snem. Rano już wiesz, co robić. I ostatnia rzecz. Kalendarz zamiast listy. Lista to iluzja kontroli. Kalendarz to realne zobowiązanie. Zadanie wpisane w godzinę w kalendarzu staje się spotkaniem z samym sobą. Nie może kiedyś, tylko jutro o 18:00. To proste narzędzie zabiera ci chaos i daje klarowność, która jest jak światło we mgle. Bo kiedy masz mapę, nie musisz błądzić. A kiedy nie błądzisz, zaczynasz ufać sobie. Każdy dzień staje się nawigacją, a nie kolejną walką o przetrwanie. Więc dziś twoje zadanie jest proste. Zapisz 3 najważniejsze rzeczy, które naprawdę przesuwają cię do przodu. Nadaj im konkretny termin i godzinę i potraktuj to jako spotkanie, którego nie możesz odwołać. Bo gdy wiesz, dokąd płyniesz, każdy wysiłek zaczyna mieć sens. Masz plan, wiesz, co masz zrobić, kiedy i jak.
Ale przychodzi dzień, w którym po prostu ci się nie chce. Czujesz zmęczenie, zniechęcenie, brak energii. Znasz to uczucie. Patrzysz na kalendarz, na zadania i myślisz, dziś nie dam rady, jutro nadrobię. I tak powoli plan zmienia się w wymówkę. To właśnie w takich momentach większość ludzi odpada. Nie przez brak wiedzy, tylko przez perfekcjonizm. Bo perfekcjonizm to jeden z największych sabotażystów działania. Mówi ci, zrób to idealnie albo wcale. A przecież wcale to ulubione słowo prokrastynacji. Dlatego ostatnia zasada formuły SCENA brzmi A jak akceptuj minimum. Bo jeśli nie potrafisz zrobić wszystkiego, zrób cokolwiek. Nie musisz przebiec maratonu. Wystarczy, że założysz buty. Nie musisz napisać książki. Wystarczy, że otworzysz dokument i napiszesz jedno zdanie. Nie musisz iść na siłownię na godzinę. Wystarczy, że zrobisz 10 pompek. To może brzmieć banalnie, ale tu dzieje się magia. Bo gdy zaczynasz, nawet od najmniejszego kroku, uruchamiasz coś, co psychologia nazywa efektem Zeigarnik, czyli potrzebę dokończenia tego, co zostało rozpoczęte. Twój mózg nie znosi niedomkniętych pętli. Więc kiedy zrobisz pierwszy ruch, zaczyna cię pchać dalej, żeby skończyć. To jak z kamieniem, który stoi na górce. Nie ruszy się, dopóki go nie popchniesz. Ale gdy już to zrobisz, reszta dzieje się sama. Dlatego akceptuj minimum. Nie po to, żeby robić mniej, po to, żeby nigdy nie zatrzymać się na zerze. Bo zero zabija nawyk, minimum go podtrzymuje. Jeśli dziś nie masz siły, nie walcz ze sobą. Zrób mały ruch, który utrzyma ciągłość. Bo działanie, nawet minimalne, to most między tym, kim jesteś, a tym, kim chcesz się stać. Zrób cokolwiek, żeby nie przerwać rytmu. Bo kiedy coś się toczy, łatwiej to dalej pchnąć. A kiedy zatrzymasz się na dłużej, wrócić jest o wiele trudniej. Więc dziś, jeśli nie możesz zrobić wszystkiego, zrób swoje minimum. 5 minut nauki, jeden akapit, kilka oddechów uważności. Cokolwiek, co mówi twojemu umysłowi, ja dalej gram. Bo sukces to nie efekt wielkich zrywów. To efekt tysiąca małych ruchów, których nie przerywasz nawet wtedy, gdy ci się nie chce. To właśnie minimum odróżnia tych, którzy kończą, od tych, którzy wciąż zaczynają od nowa.
Właśnie poznałeś formułę, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki działasz. Scena. 5 prostych zasad, które razem tworzą system. Prostych nie oznacza łatwych. S jak spal statki, czyli pozbądź się drogi odwrotu, bo dopiero wtedy włącza się twoja prawdziwa siła. C jak czarna lista. Usuń wszystko, co kradnie ci uwagę, bo tam, gdzie płynie twoja uwaga, tam płynie twoje życie. E jak ekosystem. Stwórz środowisko, które samo cię popycha do działania, bo kiedy nie musisz się zmuszać, wszystko staje się łatwiejsze. N jak nawigacja. Miej prosty plan i priorytety, bo bez mapy nawet najlepszy statek nie popłynie. I A jak akceptuj minimum. Nie zatrzymuj się na zerze, bo to właśnie małe kroki budują wielkie zmiany. To nie teoria, to system, który działa, jeśli dasz mu szansę, bo prokrastynacja nie znika, kiedy znajdziesz więcej motywacji. Znika, kiedy tworzysz warunki, w których nie da się nie działać. Więc jeśli chcesz przestać zaczynać od jutra, zacznij dziś. Wybierz jedną zasadę sceny, tę, która najbardziej z tobą rezonuje, i wdróż ją natychmiast. Nie czekaj na idealny moment, bo moment, w którym decydujesz się działać, to właśnie ten moment, który zmienia wszystko. To dopiero początek. W kolejnych filmach pójdziemy głębiej. Podświadomość, emocje i przekonania, które kierują twoim życiem. A jeśli chcesz być bliżej tego, co robię, zapisz się na mój newsletter. Link w opisie pod filmem. Tam nie gryzę się w język. Przeczytasz, czego nauczyły mnie i moich klientów trudne doświadczenia i w jaki pokrętny sposób może działać umysł. Piszę surową prawdę, jaką sam chciałbym usłyszeć, żeby w końcu przestać się sabotować i ruszyć z miejsca. Bo życie to nie próba generalna. Kurtyna już się podniosła. Teraz ty jesteś na scenie i tylko od ciebie zależy, czy zagrasz naprawdę.